Sans? Sans, obudź się!
A to co się stało się?
Jakiś człowiek spadł do naszego świata!
Serio? Z jak dużej spadł wysokości?
A to nie czas na żarty!
<laughs> No weź, żart, że riboki zrywać.
Ach, dosyć!
<laughs> No dobra, no to jedziemy.
Witaj w naszych podziemiach!
Jak leci ziom?
Gdy chcesz z nami spędzić czas,
Po prostu dzwoń.
przyjemność dla nas rzadka.
Poznać takiego szkrabka.
Zdobędę sławę w mig, gdy pokażę go reszcie upiorów z miasta.
Hej, Papyrus, masz pomysł na przyjaźń?
Patrz na siebie zamiast się nabijać!
Wybacz, ale mój brat jest ciut ekscentryczny.
A ty leniwy i apatyczny!
Jestem gruboskórny, więc mów co chcesz.
Jeszcze jeden głupi żart i cię palnę w ten łeb! Lepiej nie zadzierać z takimi jak my!
Bo wam kości jak całki w mig policzymy.
O!
Wiemy, jak wzbudzić moc determinacji, bo z nas potwory pełne motywacji. Z dawnych sojuszy pozostał popiół. Kto wie, może to ty przywrócisz pokój. Każda decyzja ma konsekwencje. Przyjdzie czas, by zapłacić za nie cenę. Kto jest potworem wśród niewinności? Zgłęb tą historię aż do kości.
Poważnie, Sans?
Co?
Ostatni wers refrenu to twój żart!
Tak?
Ty imbecylu! To było bardzo twórcze!
Dzięki, ziomuś.
Utknąłeś tu w podziemiach!
Otrzyj już skroń,
Czeka ciebie przeprawa!
więc łap za broń.
Możesz okazać łaskę!
Lub skazać na porażkę,
Serce jak głaz masz twarde!
czy też złote.
Ja, Papyrus Wielki, jestem gotowy, by znieść trud wszelki!
Może wypróbuj na nim swoją zagadkę.
Genialne, Sans, sprawdzimy, czy da radę! Twoim zadaniem jest zjeść to spaghetti!
Wiesz, creepypasty nie są dla dzieci.
Przestań, Sans, mam dość twoich żartów!
Wiesz, zamiast łapać, może nabierz dystansu.
Wiemy, jak wzbudzić moc determinacji, bo z nas potwory pełne motywacji.
Jestem mistrzem zagadek z tęgą głową!
Żyjesz tylko dlatego, że jej dałem słowo.
To sen czy jawa, bijesz się z myślami. Nie jest normalne, żeby rozmawiać z kwiatami. Kto jest potworem wśród niewinności? Zgłęb tą historię aż do kości.
Dostanę kiedyś awans na strażnika królestwa, gdy złapię człowieka
To zostanie między nami, równymi sobie oponentami. Mój brat to matołek, ale wiedz, że jeśli go skrzywdzisz, to poczujesz mój gniew. Za sobą palisz mosty, najgorsza z ludzkich cech. I gdybym tylko chciał, to dawno już byś zdechł.
Jaja se robię bez ciebie, ciągle z nudów, tylko pewnie przewracałbym się w grobie.
Ha, ha, ha. Tutaj w naszych podziemiach
Nie ma lekko,
musisz radzić sobie sam.
inaczej zgon.
W życiu trzeba mieć cele.
Nawet gdy to więzienie,
Tu na widok dzieciaka.
potwory mają stracha.
Ha! Twój wysiłek pójdzie na marne, przekreślę twoje szanse jak słowa w wykreślance.
Wątpię, że sukces przyjdzie od tak.
Racja, zastosuję mój specjalny atak. Możesz przestać?
Robić cię w trąbę czy na nerwach grać?
Bardzo zabawne. Chcesz coś dodać?
Takich trzech jak nas dwóch to żadnego nie ma.
Wiemy, jak wzbudzić moc determinacji, bo z nas potwory pełne motywacji. Poznałeś koniec swojej opowieści, lecz jak być powinno, w głowie się nie mieści. Mam wciąż cię na oku, już zapomniałeś o swych występkach, które przeskrobałeś. Kto jest potworem wśród niewinności? Zgłęb tą historię aż do kości.